Naucz się pompek w staniu na rękach w kilku krokach. Na starcie opanuj stanie na rękach w poprawnej formie. Pozbądź się banana, rotując miednicę i chowając głowę pomiędzy barkami, oraz obciągnij palce u stóp. Do tego wzmocnij brzuch, który jest nie tylko podstawą w HS-ie, ale i w całej kalistenice. Pike push-up z nogami na podwyższeniu. Im wyżej dasz nogi, tym bardziej ciało ustawia się pionowo, symulując w ten sposób pompki w staniu na rękach. Przy zejściu głowa z rękami ma utworzyć trójkąt poprzez wychylenie się do przodu. Zejdź do 90 stopni w łokciu i nie zapomnij o spięciu brzucha. Pompka w staniu na rękach przy ścianie. Podejdź brzuchem do ściany. Przez cały ruch utrzymuj poprawną formę, nie wyginając się w lędźwiach i trzymając spięcie brzucha. Przy powrocie do góry możesz pomóc sobie wchodzeniem po ścianie. Negatyw. Próbuj zejść jak najwolniej w dół, utrzymując poprawną sylwetkę i spięcie w całym ciele. Tutaj możesz schodzić poniżej 90 stopni w łokciu, budując w ten sposób siłę w większym zakresie ruchu. Na koniec pozostały już tylko próby. Zapisz ten filmik i wracaj do niego na treningach. Zaobserwuj mnie po więcej i ciesz się procesem.